Studia prawnicze to są chyba najbardziej wszechstronne, humanistyczne studia. Ja też pochodzę ze środowiska, w którym wielu kolegów mojego taty po prostu skończyło prawo i zawsze to prawo było takim kierunkiem, który kojarzył mi się z niezwykle otwartymi, światłymi ludźmi. Chciałam być jedną z takich osób. Studia na Wydziale Prawa wspominam jako jeden ze szczęśliwszych momentów mojego życia. To były na pewno momenty ciężkiej pracy, długiego wkuwania, uczenia się, rozumienia, ale to był też moment zacieśniania relacji, które trwają do dziś dzień. To był też moment takiego poczucia wspólnotowości. To był też czas dobrych imprez i ogromnego rozwoju osobistego. Ja czerpię z tego czasu w swojej pracy zawodowej, czerpię z tego, co tutaj się nauczyłam i wykorzystuję to w zupełnie innej dziedzinie, bo moja praca zawodowa to nie jest praca w kancelarii czy na wokandzie, ale używam tych wszystkich umiejętności, które tutaj w trakcie studiów nabyłam. Wydział Prawa jest jednym z najbardziej elitarnych kierunków studiów, na który możecie pójść. Jeżeli macie w sobie taką odwagę, jeżeli macie w sobie ambicje, jeżeli macie chęć do nauki, to po Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego będziecie mogli realizować się na bardzo wielu polach. Wszystkie zawody prawnicze będą stały przed wami otworem, ale nie tylko. Jest bardzo wielu absolwentów prawa, którzy nie związali swojej ścieżki zawodowej z praktykowaniem prawa, a radzi sobie świetnie na rynkach finansowych, na rynku show biznesowym, na rynkach przedsiębiorczości i naprawdę studia na Wydziale Prawa idealnie do tego przygotowują.